W tym wyjątkowym czasie pragnę złożyć Państwu życzenia pełnych zdrowia, miłości i spokoju świąt Bożego Narodzenia. Rok 2020 niewątpliwie był rokiem wymagającym i trudnym. Sytuacja, która eskalowała w ostatnich miesiącach, dotknęła wielu z nas. Niech te święta, inne niż wszystkie poprzednie, skłonią do refleksji, a myśli powędrują do bliskich, z którymi nie możemy spędzić tego wyjątkowego czasu. W nadchodzącym roku życzę przede wszystkim odporności, powrotu do normalności, aby ten nowy 2021 rok przyniósł spokój i przywrócił radość dnia codziennego.